Jest, mamy wiosnę. Witajcie, cześć. E, jak wiecie z poprzedniego filmu, no kilka rzeczy padło w tej zimie. A mianowicie ta lampa. Trzeba będzie ją wymienić. Od razu tę drugą tam też wymienię. Bo no żeby było równo, z lewej, z drugiej, z lewej i z prawej strony. To trzeba będzie wymienić. Patrzcie, co się ze zbiornikami stało. A było lustro. Było naprawdę lustro. Trzeba będzie to odświeżyć, żeby dalej to wszystko funkcjonowało. To no i na rurce mam jeszcze jedną, jedną obrysówkę do wymiany tej z przodu. Także, także, także trzeba to wszystko porobić. Dobra, zaraz pokażę Wam, na co to będę, na co to będę zmieniał.
Trzy, dwa, jeden,
Jak oni to mówią? Unboxing, tak? Unboxing. <laughs> Otwieramy. Co my tu mamy? Mam od M T H. Od M T H i to nie jest żadna reklama, bo nie płacą za to.
To niemożliwe.
Po prostu kupiłem. Po prostu kupiłem i jest. To nie wiem, czemu ona ma trzy kable, kurwa. Czyżby miało kierunkowskaz? Nie. Jakieś, jakieś kombo to było, ale ale to no takie coś.
Co to kurwa jest?
Jakoś wyostrzy ten telefon, czy nie wyostrzy? No nie chcę. Taki układ. W miarę solidny, dobre, dobre chłodzenie widzę. Zbyt gruba nie jest. Więc powinno być spoko. Więc powinno być spoko. Zobaczcie, nie chcę wyostrzyć. O! Od razu lepiej. Więc takie coś będziemy tutaj zakładać, nie? Wielkościowo no, prawie to samo. Na pewno jest grubsza, tak? Więc może troszeczkę dłużej podziała. Bo to... O, M T H. <clears throat> Bo to... Chociaż ta nie była taka zła, ta nie była taka zła. Wytrzymała mi ile? Kurde, z dwa lata? Ta będzie z dwa lata. Więc naprawdę spoko. Ona chyba tyle kosztowała dwadzieścia złotych. Na pewno to nic drogiego nie było. Więc... Dobra, obczaję, o co chodzi z tymi kablami. Z tymi kablami, no chyba że te się zapalają osobno i te osobno, ale to byłoby bez sensu przy światłach cofania, tak? Dobra, zobaczymy później. No i założone. Powiem wam, że widzicie? Ta tutaj pierwsza, a ta druga. No jest zupełnie lepsza moc. A tamta już też się przypala, widzę. Już tam coś mryga.
Nie no, ta tutaj ładnie, ładnie świeci. Zobaczymy, jak to będzie w nocy. Ale patrzeć się na to nie da. Więc jest naprawdę, naprawdę jest konkret. Dobra. Zwijam ten bałagan. Zmarzłem jak diabli. Jednak nie jest tak ciepło dzisiaj. Słońce już zachodzi, ale myślałem, że będzie cieplej. Paluchy mi zmarzły, także resztę jutro dokończę. Jutro druga strona i jak się uda, to ten obrys w, w tej rurce z przodu, a to później wam pokażę. Nic, zwijam, nagram wam, jak to będzie po zmroku. Następna rzecz do wymiany. Widzicie, tutaj świecą po dwie, a tutaj już tylko jedna. Tu jest woda w ogóle, także także się skończyła lampka. Mam wiertarkę. Będziemy rozwiercać na nity, to przymocowali, także zobaczymy, czy to w ogóle w ogóle pójdzie. Czy ona podejdzie ta lampka, co mam. Już widzę, że jest kurwa inna.
Kurwa mać jebana.
Jest taka sama, jest taka sama praktycznie. Prawie to samo, inny delikatnie klosz, ale myślę, że będzie ok. Już tam bez przesady, to się zgubi wszystko, ale chodzi mi o ten tył, nie? Czy tutaj jest po prostu też tak wycięte na to? Tak jak tutaj ona ma, nie? Ale, ale no jest, jest. Jest to samo, także, także podejdzie. Dobra, zmieniam. Tu rozwierciłem nity, nitownicę też mam, także zaraz będzie ogarnięte. I gotowe, zanitowane. Miałem problem, nie mogłem znaleźć nita odpowiedniego, ale
Nie ma takich rzeczy.
już wszystko jest. Jest troszeczkę inne. Troszeczkę inna marka, ale to jest z Horpola, także raczej potrzyma długo. Raczej potrzyma długo. Na razie wszystko, reszta działa. Została mi ta lampa jeszcze tutaj do wymiany. Wczoraj już zmarzłem, także już więcej nie robiłem i dzisiaj myślę, że, że uda to się ogarnąć. Także do później. No i mamy zamontowaną ostatnią już, czy ostatnią, tą drugą z M T H. Oh. To było plastic dipem malowane. Widzicie, co się zrobiło? Odchodzi.
Panie, idź pan w chuj.
Ale to była jedna warstwa tylko na wesele szykowane i muszę to albo zdrapać, albo, albo odświeżyć. Znaczy się, no kupić puszkę farby, czy tam dwie i... Bo to była tylko jedna warstwa, nie? No tu od tankowania, od węża. Widzicie, to wszystko się łuszczy, nie? Chodzi się po tym i... No tak jest. Tu już ruda wychodzi. Zbiorniki trzeba będzie polerować.
Andrzeju, nie denerwuj się.
Jak mam się nie denerwować?
Zaraz wyklepiemy. Wymie...
Na pewno już nie wyklepiesz, kurwa, nie zrobisz.
No to wyciągniemy z mojego wozu i damy tobie.
Dajcie znać, czy wam się podobają takie aktualizacje, czy nie. No ja tutaj muszę troszeczkę pogrzebać co jakiś czas przy tym wszystkim, no bo, no bo samo zamontowanie to jest, to jest kropla w morzu. Później dopiero zaczyna się, zaczynają się cyrki i, i chcąc czy nie chcąc, tam to serwis będzie montował, czy samemu będziemy to drutować, to zawsze jest problem. U nas też <clears throat> rury halogeny montowali w serwisie i teraz obrysówki nam strzelają. Wszedłem na górę, koledze tam pomóc. Wziąłem, przyłożyłem miernik, a tam na minusie jest plus. Znaczy no niedużo, zero przecinek dwa napięcia, no i, i obrysy się palą. No i teraz problem jest taki, bo trzeba jechać na serwis, na serwis nie ma czasu jechać, bo to wiadomo, trzeba robotę robić. No i, i nie ma kiedy jechać. A kable nie wiadomo, którędy idą, żeby to samemu cokolwiek zrobić. I robi się problem. Znaczy problem, no problem nie problem, no. To będziemy tak wymieniać te, te obrysówki, no ile razy można wymieniać te obrysy, nie? Wiadomo. Raz, drugi, ale no bez przesady. A to będzie się, będą się palić dalej, bo to jak jest przebicie, to, to to nie ma opcji, żeby tak nie było. Będzie tak się działo dalej. Dziewko go umyłem w weekend i... Czy dziewko? No dziewko opłukałem tylko. Chemia i ten musi jechać na myjnie. <clears throat> Na myjnie dobre mycie, bo zima się kończy, a, a ta sól cholerna to wiecie jak jest. Dajcie znać, czy wam się podoba takie, takie, taka forma. I co? No następne będzie wnętrze. Następne będzie wnętrze. Tak sobie pomyślałem, jak będzie sto subskrypcji i, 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 i albo nie, albo nie. sto łapek pod tym, pod tym filmem i wchodzimy do wnętrza. Wchodzimy do wnętrza, wytłumaczę, jak to jest zrobione, co tam jest zrobione. No ja nie jestem niczego specjalistą, to cały czas powtarzam, nie? Ja tylko pokazuję, jak tutaj szkoła druciarstwa, można tak powiedzieć, bo to nic innego nie jest. Ale jak działa, cieszy. To, to chyba nie jest źle, nie? Widzicie, bym zapomniał. Zapomniałbym wam pokazać, jak to, jak to wyszło. Eee, jak to wyszło, jak te lampy świecą. A powiem wam, że dają radę, dają radę. Jeszcze tak teraz tutaj wygląda. Znalazłem miejsce na Zagłębiu.
No kurwa, czujesz to?
Na Zagłębiu, a jest, jest godzina, która? No, po pierwszej w nocy. Także jest spoko. Dobra, włączamy. Włączamy zakabinowe i zobaczymy. O.
I tak to mamy praktycznie jaśniutko. Do cofania czy cokolwiek to tak, teraz tutaj to rewelacja. Dają konkretnie. Te tutaj z tyłu, no to no one kosztowały, wiecie, chyba szesnaście złotych. Outlet to był, tam brakowało mocowania w jednym, w jednym były kable upierdolone i tak zaryzykowałem, ale wziąłem. No i tak świecą, bo świecą, ale fajnie wyglądają. Coś tam, coś tam zawsze pomaga. A z drugiej strony mamy kompletnie już ciemno mieliśmy, a teraz wygląda to tak. Widzicie tam z tyłu tego nie było widać, a teraz, a teraz już widać. Więc warto, warto, warto to mieć. No tutaj też tej lampki praktycznie nie widać. Nie widać różnicy żadnej i, i jest ok. Nie? Nie wiem, tutaj w nocy to będzie jak będzie. Dobra, teraz już naprawdę kończę i idę spać. Jutro wam to zmontuję i no i nic no. Jak zwykle zostawcie jakiś, jakiś odzew, jakiś komentarz, czy tam, czy tam chociaż łapkę w górę. Jak chcecie takich filmów więcej, to no dajcie znać. Dobra, trzymajcie się ciepło, dobranoc.